Podkreślić sytuację, że jest to dwudziesta piąta pielgrzymka jubileuszowa i pragniemy wyrazić swoją wdzięczność, uznanie dla wszystkich, którzy włączają się w organizację, przyjęcie tutaj pielgrzymów, no właśnie z Bochni przebywających, doświadczających gościny. I tutaj mamy przyjemność i zaszczyt wręczyć te wspaniałe, wspaniałe dyplomy uznania. I będę teraz czytał, a tutaj pan główny, pan Ryszard będzie wręczał honorowo. Dyplom uznania dla Barbary i Augustyna Pastuszaków. E, tak. Za wieloletnią gościnę i serce okazywane pielgrzymom pieszej nocnej pielgrzymki do Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Pasierbcu, wdzięczni pielgrzymi z Bochni dwudziestej piątej pielgrzymki.
Basiu, na twoje ręce.
Dyplom uznania, a właśnie jeszcze focie zrobię.
Basiu, obróć się, Basiu.
Dyplom uznania dla Lucyny i Krzysztofa Pastuszaków za wieloletnią gościnę i serce okazywane pielgrzymom pieszej nocnej pielgrzymki do Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Pasierbcu. Proszę bardzo. Jeszcze fotografię, proszę, tak, gratulujemy serdecznie. Ja, ja powiem tak. Dyplom uznania dla Bogusławy i Marka Szwed za wieloletnią gościnę i serce okazywane pielgrzymom z naszej pieszej nocnej pielgrzymki do Matki Bożej Pocieszenia w Pasierbcu. Serdecznie gratulujemy. Szczęść Boże. Dyplom uznania dla Stanisława Pastuszaka za wieloletnią gościnę i serce okazywane pielgrzymom. A tutaj pan główny organizator wręcza.
Oj, zol mi zol! Ale za piwem
Zdjęcie jest tak. Dyplom uznania dla Władysława Mecha za okazywane wyrazy sympatii w pięknej poezji tworzonej dla pielgrzymów pierwszej nocy, nocnej pielgrzymki do Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Pasierbcu. Tak. Super. Dyplom uznania dla Koła Gospodyń Wiejskich Gospodarzy z Kamionnej za wieloletnią gościnę i serce okazywane pielgrzymom z naszej pierwszej nocnej pielgrzymki do Matki Bożej Pasierbcu. Na ręce, na ręce pani dyrektor, tak. Tak, teraz fotografię jeszcze proszę zrobić.
A wyszła mi na
Dyplom uznania dla sołectwa Kamionna za wieloletnią gościnę i serce okazywane pielgrzymom naszej pielgrzymki do Pasierbca.
Z naszej strony jeszcze. Słodki prezent od organizatorów. Uwaga, żeby nie
No to musi być bocian, tak. Super. A teraz dyplom uznania z Żegociny dla Magdaleny i Tomasza Ptaszków za wieloletnią pomoc w przygotowaniu poczęstunku dla pielgrzymów pierwszej nocnej pielgrzymki. Czy jest ktoś z rodziny? Tak, na ręce pana Andrzeja. To to przeczytam. A to nie dla mnie to.
Jest dyplom specjalny dla księdza przewodnika Marka Mierzyńskiego, naszego mentora, wychowawcy, za duchową opiekę i pomoc w organizacji pieszej nocnej pielgrzymki.
Dzięki.
No i wytrwałość i przejście.
Dziękuję bardzo.
Chwała Panu.
Daj Boże. Bardzo dziękuję. Bardzo. Dziękuję, postaram się. Dobrze. Ale tutaj mamy właśnie dyplom uznania dla głównego organizatora Ryszarda Dźwigaja za utworzenie i dwudziestopięcioletnią organizację pierwszej nocnej pielgrzymki do Matki Bożej Pasierbieckiej. Serdecznie gratulujemy.
Księdzu dyrektorowi bardzo dziękujemy. Tu nastąpiło lekkie przekłamanie, bo wcale nie jestem głównym. Głównym tutaj wodzirejem, że tak się wyrażę, jest Andrzej Wilk, który akurat dyplomu nie dostał dzisiaj, ale obiecujemy, że mu zrobimy taki piękny dyplom. Wszystko, ta cała oprawa i to wszystko to zawdzięczamy właśnie panu Andrzejowi. Wielkie zaangażowanie i serce włożone i trud w tą, w tą pielgrzymkę.
Myślę, że obydwu panom dużo zawdzięczamy i wszystko prawie tak. Dyplom uznania dla Justyny Kumor za pracę przy tworzeniu pierwszej nocnej pielgrzymki do, do Sanktuarium Matki Bożej Pasierbieckiej. Pan Ryszard. Jeszcze raz pani Justyna.
Justyna Kumor.
Dyplom uznania dla pani Anny Herman, również za pracę przy tworzeniu pierwszej nocnej pielgrzymki do Matki Bożej Pasierbieckiej.
Te wymienione dwie panie to są moje siostrzenice, które właśnie dwadzieścia pięć lat temu poszły ze mną, czyli nas było troje właśnie. To są już dorosłe osoby, jedna, jedna z nich mieszka we Francji na stałe i tak co jakiś czas właśnie przyjeżdża do Polski, żeby z nami tu iść. I właśnie tym razem też jest z nami.
I wdzięczni jesteśmy. Dyplom uznania dla Bogdana Dźwigaja za trud wieloletniej organizacji dbaniu o bezpieczeństwo na trasie pierwszej nocnej pielgrzymki.
Jest taki?
Pan Bogdan Dźwigaj, prosimy tutaj.
Jest, ale teraz autobus załatwia właśnie.
To taki na ręce pana Ryszarda. Dyplom uznania dla Andrzeja Waligury za trud wieloletniej organizacji niesienia krzyża na czele grupy naszej pierwszej nocnej pielgrzymki do Pasierbca. Proszę bardzo.
Jędruś. Nie rośnij więcej.
Dyplom uznania dla Mariusza Gicali za trud wieloletniej organizacji dbanie o bezpieczeństwo na trasie pieszej nocnej pielgrzymki do, do Pasierbca.
Mariusz. Gdzie to Le.
Mariusz.
Podejdź do płota. Byłem z tyłu, całkiem nie spodziewałem się, dziękuję.
Gratuluję. Ja też.
Dyplom uznania dla Ireneusza Dudka za trud wieloletniej organizacji dbanie o bezpieczeństwo na trasie naszej pielgrzymki do Pasierbca.
Jest i Irek.
Pan Ireneusz.
Idzie już tu.
O, jest właśnie.
W moim szacunku jest.
Dziękuję. Tak, dyplom uznania dla pana Stanisława Dębosza za trud wieloletniej organizacji pieszej nocnej pielgrzymki do Pasierbca na ręce tutaj pana. W Pasierbcu wręczymy też dyplom uznania księdzu prałatowi Józefowi Waśniowskiemu za wieloletnią gościnę i serce okazywane nam pielgrzymom tej pieszej nocnej pielgrzymki.
Jeszcze usilnie proszę o wysłuchanie następnych sponsorów. P S S Społem Bochnia. Tak, ale jeszcze raz chciałem podkreślić otwartość serca. Gdy przyszedłem, nie było żadnego problemu. Pyta się prezes, ile chcemy. <laughs> My mówimy tak, że około pięćset, dobrze, jest pięćset. No i także tyle. Potem jest cukiernia pana Nakielnego przy ulicy Staszica. Tak samo wielką otwartością nas przyjął. Następnie jest Bank Spółdzielczy, to jest Kasa Stefczyka. Też z wielką radością nas przyjęli, inni nas ignorowali. Urząd Miasta i Kopalnia Soli sponsorowała gadżety. Natomiast z wielką troską podchodzą ludzie również do nas i dużo zasponsorowali, ale są anonimowi. I myślę tak, że to, co my możemy dać, to nasze serce i krótką modlitwę za tych wszystkich o Boże błogosławieństwo dla sponsorów i dla ich rodzin.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryi polecajmy wszystkich Tych darczyńców, dobroczyńców, ich rodziny, bliskich ich sercu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, a racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Ja jeszcze jedno zdanie chciałem powiedzieć, ponieważ tu Andrzej wymienił sponsorów i dobroczyńców naszej pielgrzymki, ale tu należy wspomnieć jeszcze o pan, panu Stańdzie z Trzciany, który dosłownie no, za niewielkie koszty wspomógł właśnie państwa Pastuszaków i sołectwo i tu gospodarzy, którzy, którzy nas dzisiaj goszczą.
Brawo!
Bo mamy tutaj poetę.